yu gi -Oh! Sezon trzeci jest jak Opek, ale napisany przez prawdziwych pisarzy. Gdzie jesteśmy, Faraonie? Nie mam pojęcia, Yugi. Zdaje się, że zespół posad zostawił nas na pastwę bez naszych przyjaciół, a przez przyjaciół mam na myśli Joeya. Bojku, nie byłem tak wstrząśnięty od czasu, kiedy zacząłem mówić w nowożytnym języku polskim. Patrzę! Pip, mać i pip w dupę, jeża! Ej, człowieku, czy ty mnie chciałeś Killim harpunem? Ehm, um, nie chciałem, żebyś ci odeszli. Mud wód, wód koleś, da fuck. Boże, weź ty ogarnij się, eee! Killim harpunem i td. Co ty próbujesz tutaj zafazować? Zrobiłeś to dla Beki, prawda? Lolo MGD, worst durista ever! Ale żeś czasnął no faila! Karwas, kutwa, baj! Real dup shot! Jestem królem! Faza! Harpun! Ale z ciebie zadziwiający dzieciak. Pierwszy raz w życiu doświadczyłem, jak to jest być dzieckiem internetu. Co ja patrzę? Panie Mot! Wreszcie się spotykamy, Gunsley. Rozpoznałbym Cię wszędzie. Mimo, że spotkałem Cię tylko raz i nie miałem wtedy nawet pojęcia, kim jesteś, przypuszczam, że przyszedłeś po moje ciało. Tak, ale dopiero, gdy pokołam Cię w dziecinną. no ciadł. Przecież to wirtualny świat, który sami zaprojektowaliście. Czy nie możesz rzucić mnie w otchłań cyfrowej lawa albo zrzucić na mnie hologramu cementowego osiołka? Znaczy, bądź oryginalny. Czemu to zawsze musi być zawszona gra w karty? W tej grze grzegorzędnej każdy z wybierze potwora, który będzie mistrzem tali. ale jeśli twój mistrz talii zostanie zniszczony, przegrywasz grę i twoje ciało będzie moje! Myślę, że pierwszą rzeczą jaką zrobię, to ostrzegę te twoje głupie włosy! Słuchaj gościu, możesz mi grozić ile wlezie, ale ustalmy sobie jedną sprawę. Nikt. Ale to nikt nie leci w chłop z włosami! Czy to nie sierociniec, w którym dorastaliśmy, Seto? Poprawka, Mokuba, to ja w nim dorastałem. Ty pozostałeś mniej więcej tych samych rozmiarów. Spójrz, Seto, to Chibi ja i Chibi ty, a ty wyglądasz odrobinę radośniej niż zwykle. O mój Boże! Jestem, jestem... Słodki! A, nie ma to jak w domu, nie Seto? Ty i Twoi przyjaciele nigdy nie uciekniecie z mojego labiryntu iluzji. Wkrótce staniesz twarzą w twarz z prawdą. Prawdą, że to ja jestem prawdziwie prawdziwym szefem rodzinnego interesu kaiby. Prawdziwość tego jest prawdziwie prawdziwa. No dobra, to skąd ja się wzięłam na Tatuinie? No, sprawdziujecie tylko Little Carry! O nie, zostałam napotnięta przez internetowe trolle! Tak, ta seria, przejścia! Wjeżdżajcie na forchan Pagasy. PRZESTAŃ ROBIĆ KOMIK! CO ZA gnój? Nie mogę uwierzyć, że straciłem z oczu moją ukochaną. Co? Masz na myśli tą rudogłową dwunastolatkę z fajnymi zderzakami? Ta rudogłowa dwunastolatka z fajnymi zderzakami będzie moją przyszłą żoną! Stary, musimy się stąd wydostać. Mam taką ciężką przypadłość, że jeśli nie będę regularnie nacierał pół nagich dziewczyn do mojego torsu... ...umrę. Chcesz, żebym ściągnął koszulę? Powiedziałem! Pół nagich dziewczyn! Skąd wiesz, że nie zadziała, jeśli nie spróbujesz? Kolo! Uwierz mi, Wiem to. Wybierz swojego mistrza, Tali, Yugi! Hm... moje potwory są naprawdę silne i każdy z nich będzie wartościowym przywódcą. Ho, z wyjątkiem Karibo! Ho, wyobraźcie sobie Karibo jako mojego mistrza Tali, co? To by było całkowicie. O, k Na brzegu Nilu właśnie wybrałem Karibo jako mojego mistrza Tali, prawda? To wnerwiające, Karibo. Co się dzieje, Seto? W jaki sposób dostaliśmy się do naszych wspomnień z przeszłości? To było wtedy, gdy nazywałem cię cały czas Mokubek. Pewnie myślałem, że dostałeś imię na cześć Muminków. Mokubek, zdaje mi się, że rozwija się moja osobowość. Wow. Jakie to uczucie? Tak jak była skoczę. Od dzisiejszego dnia stanę się skończonym gnojem z kijem rozmiaru województwa małopolskiego w dupie. Jestem mały. Tak mu, jesteś. A teraz poświęcam swojego pionka, by wezwać niezwyciężonego bohatera żywiołów, niesamowicie śniącego królewskiego piona. Teraz jestem księciem szachów. Wow, Seto. Wcześniej naprawdę brałeś wszystkie gry na poważnie. Czy tak się zwracasz do księcia szachów? Ja tylko chciałem... Na kolana przed księciulkiem! Mój czas się kończy, stary. Tracę moją... Muzę, czuję, jak moja męskość się rozwiewa. Poczekaj, Duk, dzięki temu toporowi znajdziemy gorące laski bez problemu. Jak topór pomoże? Nie umiesz mówić po angielsku? Panie lubią Axe, czyli topór. To dezadorant, tyć wokół. Nie, na pewno chodziło o broń i dziewczyny na reklamach były gorące. Ledwo słyszę moją muzę. Raz, Kozie, śmierć! Chodźcie do nas, gorące nastolatki! Jeeeeee! I teraz utknąłem! Te role porwały mnie! Zaraz zamlaskają mnie na śmierć! A teraz jestam uratowana przez pingwina! Naprawdę! Słyszeliście mnie! Pingwina! Chyste, ten serial zamienia się w nieudany film Dona Blafa. Wróć zmienię to zdanie. Ten serial zamienia się w film Dona Blafa. Przyzywam agnostycznego celtyckiego strażnika! Nie jestem pewien w co mam wierzyć. Nie masz szans, Yugi. Z podwodnym wojownikiem, jako mistrzem Tali mogę odbijać twoje ataki prosto w ciebie. A dobra, a ja z moim karibo mogę. A um, jaki właściwie efekt masz, karibo? La, la la la. O właśnie, bycie uroczym. Jak cudownie. Doprawdy, równie dobrze mogę zrobić mistrza Tali z jugiego. Hej! Powiedziałem, że jesteś uroczy. To był komplement. Chryste? Jak twoja twarz? No! Niedługo po tym jak stałem się wrzodem na dupie, sirociniec odwiedził dyrektor rodzinnego interesu kaiby. Guza Buro Kaiba. <laughs> Dzieci nie mogą się doczekać, by pana zobaczyć, panie Kaiba? A ja nie mogę się doczekać, by zburzyć to miejsce i zbudować mój własny park. E, ale co z sierotami? Nie dostaną żadnego parku! Pomyśl facet. Kto chciałby iść do parku, który nazywa się Sierotaland? Mokubek, chyba znalazł nasz talon obiadowy. Wreszcie! Jedzenie! Nie jadłem od tygodnia, adresy ciągle zabierają moją śniadaniówkę. To tylko gra słów, Mokubek. O! Oh. Mogę ją zjeść? Panie Kaiba, wyzywam Cię na grę w szachy i jeśli wygram, będziesz musiał nas adoptować. A czemu do licha miałbym się na to zgodzić? Ponieważ jeśli tego nie zrobisz, powiem dziennikarzom, że bałeś się grać przeciw dziecku. Słuchaj, mały człowieczku, nie ma czegoś takiego jak zła reklama. Mam rację, inny mały człowieczku? Eh, tak, panie Guza Przepraszam, że odgryzłem Ci ucho, tak poza tym. Czasem się złoszczę. A co jeżeli zacznę wrzeszczyć ko-ko i mówić, że jesteś tchórzliwym kurczakiem? Nie! Tylko nie to! Gramy, dziecko, ale muszę cię uprzedzić, jeśli idzie o szachy, to ja nigdy. Szachmat. Robimy rewanż? Przegrałeś. No ale ciągle mam konika. To jest skoczek. Czemu skoczek jest konikiem? Jestem twoim synem. Konik nie może być skoczkiem. Znaczy to głupie. Szachy są głupie. Jest i Johnny. Więc gdzie podziały się panienki? Jezu, nie wiem, może je ja przestraszyłeś swoim nieustannym ględzeniem, Duk? Przegrałeś, Yugi. Twój mały Karibo był zabawny przez chwilę, ale teraz stracił na znaczeniu. Ten mały Karibo ma w sobie więcej mocy niż wszystkie polskie kanały razem wzięte! I udowodnię to! Karibo! Potęga Super Chibi Kawaii Desu Moe, atakuj! A teraz aktywuję atak mechanicznego jednorożca! Dalej jednorożcu! Przekrocz tęczowy most i zaatakuj jego punkty życia! Nie... To pełna tęcza! O, o mój Boże! Co? Co jest? To podwójna tęcza! I jest piękna! Ojej! Co za cyfrowy głuptas! La la la, la. Co się dzieje, Karibo? Ktoś porwał Teję? La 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 Przez internetowe trole? La! A mały Timmy nie może wydostać się ze studni? Tud la la! Lepiej już pójdźmy ich ocalić! la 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 la! la, la. Nie... Ja ciebie nie kocham. La, Ciesz się, póki możesz, Yugi. Co ma wisieć, nie utonie. Zwycięstwo jest wciąż w zasięgu mojej ręki. Ach, mam ochotę to uczcić. Zarzućcie jakimś disco! <laughs> and new york and we're going to south dakota and oregon and washington and michigan and then we're going to washington d.c to take back the white house Jeden na dziesięć za ten odcinek! Tak, zupełnie jakby miał już to gdzieś! Wszystkie odcinki były lepsze, gdy miały tylko pięć minut! Powinni mieć tylko po trzy minuty! Kongman jest dużo lepszy, kurde! Dlaczego wstada innych aktorów do swojego serialu? Ten cały Lord Devil to taki kutas! Czemu e! to jest inne? Żadnych nowości! Ja nowe nie lubię! Nowości są złe! Nie lubię nowości! Czemu się zmieniłeś? Czemu? Pożegnaj się z sobą, jeśli się to zdarzy, jeszcze raz! Flop! oh fuck